Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Konieczne jest rozszerzenie świadomości, aby odstraszyć predatora, którego nosimy w sobie. Autor Alternative Mind. W książce Aktywna strona nieskończoności znajduje się rozdział zatytułowany Mud Shadows, czyli Cienie błota, w którym antropolog Carlos Castaneda rozmawia ze swoim nauczycielem i informatorem, szamanem Don Juanem Matusem, na temat tematu tematów wśród szamanów Meksyku. Don Juan wyjaśnia swojemu uczniowi, że drapieżniki to rasa, która nam przeszkodziła. Drapieżnik, który przybył z głębi kosmosu i przejął kontrolę nad naszym życiem, za który oddali nam swój umysł. Barokowy, pełen sprzeczności, chorobliwy, pełen strachu przed odkryciem w każdej chwili. O jakiej interwencji mówi meksykański szaman? W dwa tysiące trzynastym roku matematyk Władimir Szerbak i astrobiolog Maksim Makukow opublikowali wyniki badań w magazynie E K R S, w których stwierdzili: po wykryciu śladów obcych informacji osadzonych w ludzkim kodzie genetycznym, w szczególności sztucznego systemu algorytmicznego, który został osadzony tysiące lat temu. Niektórzy naukowcy nazywają ten system algorytmiczny biologicznym SETI i ironią losu jest to, że ufolodzy woleliby raczej szukać śladów obcego życia na niebie, gdy są one osadzone w naszym własnym D N A. W scenie z filmu Odyseja Kosmiczna filmowiec Stanley Kubrick odtworzył alegorię tej tajemniczej interwencji, dzięki której drapieżniki oddały nam swój umysł. W swojej książce Myślenie sercem profesor Carlos Delfino nazwał tę genetyczną manipulację wielką interwencją rasy ludzkiej lub upadkiem istoty ludzkiej. W rozdziale zatytułowanym El Extrañero Extraño, czyli Nieznajomy obcy, Delfino argumentuje, że fałszywy umysł opisany przez meksykańskiego szamana to dosłownie inny umysł, który nie należy do nas, to w obcy obcy, przyczyna wszystkich naszych bolączek. To znaczy wyolbrzymienie ego, które było jedną z konsekwencji genetycznej manipulacji odkrytej przez Władimira Szerbaka i Maksima Makukowa. Podobnie jak szaman Juan Mates, Carlos Delfino ostrzega, że ten umysł nie może z sumieniem, nie może z duszą, nie ma mocy, aby zmienić naszą istotę.
I właśnie tam możemy wydostać się z jego domeny. Musisz tylko nauczyć się, jak działa energia serca i świadomości. Co wyjaśnia w zabawny sposób w swojej książce Thinking with the Heart, czyli myślenie sercem w oparciu o podstawy naukowe. Następnie dokonujemy transkrypcji fragmentu aktywnej strony nieskończoności, w którym szaman Juan Mates wyjaśnia Castanedzie temat tematów. Dzisiaj omówimy bardzo poważny temat czarów, powiedział nagle Don Juan, i zaczniemy od omówienia ciała energetycznego. Niezliczoną ilość razy opisywał mi ciało energetyczne, mówiąc mi, że jest to zlepek pól energetycznych, które tworzą ciało fizyczne postrzegane jako energia płynąca we wszechświecie. Powiedział, że jest mniejszy, bardziej zwarty i cięższy z wyglądu niż świetlista sfera ciała fizycznego. Don Juan wyjaśnił mi, że ciało i ciało energetyczne to dwa konglomeraty pól energetycznych ściśnięte i połączone dziwną wiążącą siłą. Wielokrotnie podkreślał, że siła, która łączy te dwa zestawy pól energetycznych, była według szamanów starożytnego Meksyku najbardziej tajemniczą siłą we wszechświecie. Dowiedzieli się, że mamy partnera na całe życie, powiedział tak wyraźnie, jak tylko mógł. Mamy drapieżnika, który przybył z głębi kosmosu i przejął kontrolę nad naszym życiem. Ludzie są ich więźniami. Drapieżnik jest naszym panem i władcą. Stało się uległe, bezradne. Jeśli chcemy protestować, stłumijcie nasze protesty. Jeśli chcemy działać samodzielnie, każe nam nie. Doszedłeś dzięki własnym wysiłkom do tego, co szamani starożytnego Meksyku nazywali tematem tematów, powiedział Don Juan. Cały czas owijałem w bawełnę, dając ci do zrozumienia, że coś nas więzi. Oczywiście, że coś nas więzi. Był to energetyczny fakt dla szamanów starożytnego Meksyku. Ale dlaczego ten drapieżnik zawładnął w sposób, który opisujesz, Don Juanie? Pytałem. Musi być logiczne wytłumaczenie.
Istnieje wyjaśnienie, odpowiedział Don Juan, i jest to najprostsze wyjaśnienie na świecie. Zawładnęli, bo dla nich jesteśmy pożywieniem, i ściskają nas bezlitośnie, bo jesteśmy ich pożywieniem. Tak jak my hodujemy kurczaki w kurnikach, tak i oni hodują nas w ludzkich domach. Dlatego zawsze mają jedzenie w zasięgu ręki. Chcę odwołać się do twojego analitycznego umysłu, powiedział Don Juan. Pomyśl przez chwilę i powiedz mi, jak wyjaśniłbyś sprzeczność między inteligencją inżyniera a głupotą jego systemu wierzeń lub głupotą jego sprzecznego zachowania. Szamani wierzą, że drapieżcy dali nam nasze systemy wierzeń, nasze wyobrażenia o tym, co dobre, a co złe, nasze zwyczaje społeczne. To oni wyznaczają nasze nadzieje i oczekiwania, nasze marzenia o sukcesie i porażce. Dali nam chciwość, podłość i tchórzostwo. To drapieżnik sprawia, że jesteśmy samozadowoleni, rutynowi i egocentryczni. Ale jak mogą to zrobić, Don Juanie? Zapytałem, jeszcze bardziej rozgniewany jego twierdzeniami. Czy szepczą nam to wszystko do ucha, kiedy śpimy? Nie, nie robią tego w ten sposób, to idiotyzm. Powiedział Don Juan, uśmiechając się. Są nieskończenie bardziej efektywne i zorganizowane niż to. Abyśmy byli posłuszni i słabi, drapieżniki wykonały zdumiewający manewr, oczywiście standastyczny z punktu widzenia stratega. Okropny manewr z punktu widzenia cierpiącego. Dali nam swój umysł. Czy mnie słyszysz? Drapieżnicy dali nam swój umysł, który staje się naszym umysłem. Umysł drapieżnika jest barokowy, pełen sprzeczności, chorobliwy, pełen lęku przed odkryciem w każdej chwili. Chociaż nigdy nie cierpiałeś głodu, kontynuował, wiem, że masz nieustanną ochotę na jedzenie, która jest niczym więcej niż pragnieniem drapieżnika, który boi się, że w każdej chwili jego manewr zostanie odkryty i odmówi mu się jedzenia. Poprzez umysł, który przecież jest ich umysłem, drapieżcy wstrzykują w życie ludzi to, co jest dla nich wygodne. W ten sposób gwarantują sobie pewien stopień bezpieczeństwa, który działa jak bufor chroniący przed ich strachem. Nie chodzi o to, że nie mogę zaakceptować tego jako ważnego, Don Juanie, powiedziałem.
Mógłbym, ale jest w tym coś tak odrażającego, że naprawdę mnie to odrzuca. Zmusza mnie to do zajęcia sprzecznego stanowiska. Jeśli to prawda, że nas zjadają, jak to robią? Don Juan miał uśmiech od ucha do ucha. Przepełniała mnie przyjemność. Wyjaśnił mi, że szamani postrzegają ludzkie dzieci jako dziwne, świetliste kule energii, pokryte od góry do dołu świecącą warstwą, coś w rodzaju plastikowej osłony, która ściśle przylega do ich energetycznego kokonu. Powiedział, że ta świecąca warstwa świadomości jest tym, co zjadają drapieżniki, i że kiedy człowiek staje się dorosły, z tej świecącej warstwy świadomości pozostaje tylko wąski pasek, który wznosi się od ziemi ponad głowy i palce stóp. Pas ten pozwalał człowiekowi dalej żyć, ale ledwo. Jakbym był we śnie, usłyszałem, jak Don Juan Mates wyjaśnia, że z tego, co wiedział, ludzkość jest jedynym gatunkiem, który posiada świecącą warstwę świadomości poza świetlistym kokonem. Stał się więc łatwym łupem dla świadomości innego rzędu, na przykład ciężkiej świadomości drapieżnika. Potem wygłosił najbardziej obraźliwy komentarz, jaki kiedykolwiek słyszałem. Powiedział, że to wąskie pasmo świadomości było epicentrum, w którym człowiek został beznadziejnie uwięziony. Żerując na naszym jedynym pozostałym punkcie świadomości, drapieżcy tworzą rozbłyski świadomości, które konsumują w bezwzględny i drapieżny sposób. Sprawiają nam banalne problemy, które zmuszają te rozbłyski świadomości do wzrostu i w ten sposób utrzymują nas przy życiu, abyśmy karmili się energetycznym rozbłyskiem naszych pseudozmartwień. Co mi mówisz, Don Juanie? Zapytałem słabo. Moje gardło było ściśnięte. Ledwo mogłem oddychać. Chcę przez to powiedzieć, że nie mamy do czynienia ze zwykłym drapieżnikiem. Jest bardzo dowcipny i zorganizowany. Stosuje metodyczny system, który czyni nas bezużytecznymi. Człowiek, magiczna istota, do której jest naszym przeznaczeniem, nie jest już magiczny. To kawałek mięsa. Dla człowieka nie ma już snów prócz snów zwierzęcia hodowanego na kawał mięsa.
Banalny, konwencjonalny, imbecylny. Don Juan powiedział, że ten drapieżnik, który oczywiście jest istotą nieorganiczną, nie jest dla nas całkowicie niewidzialny, podobnie jak inne istoty nieorganiczne. Myślę, że jako dzieci je widzimy i stwierdzamy, że są tak przerażające, że nie chcemy o nich myśleć. Dzieci mogłyby oczywiście zdecydować się na skupienie się na tej wizji, ale wszyscy wokół odradzają im to. Istnieje pomnik jadalni dla dzieci w Bernie w Szwajcarii. Szwajcaria jest pełna symboliki egipskiej i templariuszy. Według badań naukowych większość Szwajcarów odziedziczyła geny starożytnych egipskich faraonów. Eksperci od kryptopolityki potwierdzają, że w Szwajcarii potomkowie rodów egipscy kapłani i faraonowie, że nadal kontrolują świat i że mają szczególną słabość do rytualnych ofiar i przyjmowania nieletnich, których poświęcają pogańskim bóstwom. Kontynuował, że jedyną alternatywą, jaka pozostała ludzkości, jest dyscyplina. Jedynym środkiem odstraszającym jest dyscyplina. Ale przez dyscyplinę nie mam na myśli żmudnej rutyny. Nie mówię o wstawaniu każdego ranka o piątej trzydzieści i braniu lodowatych kąpieli, aż zsiniejesz. Szamani rozumieją przez dyscyplinę umiejętność spokojnego stawienia czoła okolicznościom, które nie są ujęte w naszych oczekiwaniach. Dla nich dyscyplina jest sztuką. Sztuka stawiania czoła nieskończoności bez wahania, nie dlatego, że są silni i twardzi, ale dlatego, że są pełni cudów. W jaki sposób dyscyplina czarnoksiężnika byłaby repelentem? Pytałem. Szamani mówią, że dyscyplina sprawia, że lśniąca peleryna świadomości staje się niesmaczna dla drapieżnika, powiedział Don Juan, badając moją twarz, jakby próbował znaleźć jakikolwiek ślad niedowierzania. W rezultacie drapieżniki są zdezorientowane. Przypuszczam, że lśniąca warstwa świadomości, która jest niejadalna, nie jest częścią twojego poznania. Raz skonsternowani, nie mają innego wyboru, jak tylko przerwać swoje nikczemne zadanie.
Jeśli drapieżniki nie zjedzą przez jakiś czas naszej świecącej warstwy świadomości, będzie ona nadal rosnąć. Upraszczając sprawę, mogę wam powiedzieć, że szamani, dzięki swojej dyscyplinie, popychają drapieżników na tyle daleko, że ich świecący płaszcz świadomości może przekroczyć poziom ich stóp. Po przekroczeniu tego poziomu rośnie do swoich naturalnych rozmiarów. Szamani starożytnego Meksyku mówili, że świetlista warstwa świadomości jest jak drzewo. Jeśli nie jest przycinany, rośnie do swoich naturalnych rozmiarów i objętości. Kiedy świadomość osiąga poziom wyższy niż twoje palce u stóp, ogromne manewry percepcji stają się powszechne. Don Juan kontynuował, że wielką sztuczką starożytnych szamanów było przeciążenie umysłu drapieżnika dyscypliną. Odkryli, że jeśli wyciszą umysł drapieżnika wewnętrzną ciszą, obca instalacja ucieknie, dając praktykującemu biorącemu udział w takim manewrze całkowitą pewność co do obcego pochodzenia umysłu. Zagraniczna instalacja powraca, zapewniam, ale nie z taką samą siłą i rozpoczyna proces, w którym ucieczka z umysłu ulotki staje się rutyną, aż pewnego dnia znika na zawsze. Najsmutniejszy dzień. To dzień, w którym musisz polegać na własnych zasobach, które są praktycznie zerowe. Nie ma nikogo, kto mógłby ci powiedzieć, co masz robić. Żaden umysł obcego pochodzenia nie dyktuje głupstw, do których jesteś przyzwyczajony. Mój nauczyciel, Newal Julian, ostrzegał wszystkich swoich uczniów, kontynuował Don Juan, że jest to najtrudniejszy dzień w życiu szamana, ponieważ prawdziwy umysł, który należy do nas, suma wszystkich naszych doświadczeń, po całym życiu dominacja stała się nieśmiała, niepewna i wymijająca. Osobiście mogę wam powiedzieć, że prawdziwa bitwa szamana zaczyna się w tym momencie. Reszta to tylko przygotowania. Zdradzę ci jeden z najbardziej niezwykłych sekretów czarów. Opiszę odkrycie, którego zweryfikowanie i utrwalenie zajęło szamanom tysiące lat. Spojrzał na mnie i uśmiechnął się złośliwie. Umysł latającego ucieka na zawsze, gdy szamanowi udaje się przejąć wibrującą siłę, która trzyma nas razem jako konglomerat energetycznych włókien.
Jeśli szaman utrzymuje ten nacisk wystarczająco długo, umysł latającego ucieka w porażce. I to jest dokładnie to, co zamierzasz zrobić. Trzymaj się energii, która trzyma cię razem. Koniec przekazu. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.